Mili Państwo, mieszam dyskretnie o poranku herbatę bez pobrzękiwania łyżeczką o filiżankę, naturalnie. Mieszam ją w Światowym Dniu Herbaty i pamiętam, że, jak powiadali klasycy, herbata od mieszania nie zrobi się słodsza, trzeba dodać cukru, ale oszczędzamy go sobie, bo lepiej, by życie było gorzkie, za to nieco bardziej zdrowe. Mały czajnik pękaty nagotuje herbaty, herbaciane bulgocąc nonsensy, pisała przed laty Agnieszka Osiecka, ale herbata nonsensy produkuje tylko w poezji, bo na co dzień bardzo przyczynia się do oczyszczenia organizmu, a zwłaszcza ta gatunkowa. O zapachu intensywnym, trawiastym, roślinnym, czasem nawet lekko gloniastym. Poza tym do herbaty trzeba mieć węch, żeby odróżnić cejlońską od chińskiej czy indyjskiej, choć mniej wprawionemu konsumentowi łatwiej odróżnić herbaty czarne od herbat zielonych, zielone od czerwonych, a czerwone od białych. A jak powiada chiński mędrzec Lu Yu, jakość herbaty to decyzja, którą podejmują usta. Herbata jest napojem wysoce międzynarodowym, tak jak międzynarodowy jest język esperanto, którego święto obchodzimy piętnastego grudnia w rocznicę urodzin Ludwika Zamenhofa, twórcy tego języka pomocniczego. Na jego pomysł mały Ludwik wpadł, spacerując po ulicach rodzimego Białegostoku, gdzie na targu mówiono po ukraińsku, po rosyjsku, po białorusku, po litewsku i po polsku. Żydzi w sklepach wypowiadali się w jidysz, a modlili się w synagodze po hebrajsku. On sam naukę pobierał w gimnazjum po polsku, uczył się klasycznej greki i łaciny, z żołnierzami pruskich garnizonów próbował porozumieć się po niemiecku, a dla poczytania literatury światowej studiował język francuski i angielski. Można było od tej wielojęzyczności oszaleć, więc z czasem wymyślił język, który godziłby to rozhasane wielosłowie. Litwo, patrujo mia, simila al sano, vian grandan valoron ekkonas Litwano. Tak brzmią pierwsze wersy pana Tadeusza w języku esperanto. Mówię poprawnie, bo sam się kiedyś tego języka nauczyłem, bez świadomości tego, że esperanto ma mnóstwo zalet poza jedną. Wszystko, co ciekawe w tym języku, jest tłumaczone z innych języków. Oryginalnie nikt nie napisał w nim niczego, co zadziwiłoby świat. O, ale esperanto liczy sobie skromnych sto dwadzieścia lat, więc wszystko jeszcze przed nim, zwłaszcza że kibicuje mu cała rzesza oddanych hobbystów, a wśród nich Wiesław Kot.